We wtorków dzień apostolski rzekł marszałek królu Polski: wielki tu jest lud nad nami, trzeba by był Pan Bóg z nami. Król widząc, iż blisko było, aby się to dokończyło, acz się Niemcy hardzie brali, niż polskiej mocy doznali. Chorągiew wnet kazał podać, chcąc swym więcej serca dodać, a iż ją podnosi sprawnie, temi słowy dał znać jawnie. Boże mój, Ty wiesz bez chyby, co pomyśli człowiek żywy. Przed Tobą się nikt nie skryje, kto źle albo dobrze żyje. Ty wiesz zawsze, żem uchodził, abych nikomu nie szkodził. I wojna ta za mym żalem świadczę Tobą, Bogiem samem. Ale iż je pych unosi, a ma składność wstyd odnosi. W Twą nadzieję wojnę wznoszę, a za krzywdy pomstej proszę. Ty wiesz, Panie, moje radę, żem wolał pokój niż zwadę. Pokój choć z mym ulżywieniem, niż wojnę z dobrym sumieniem. Ale iżeś mnie na to wysadził, abym o twym ludu radził. Ze krwawych je rąk wyrwać trzeba, na pomoc im zstąp z nieba. Chorągiew tę już rozciągam, w łaskę Twą z Wojskiem dociągam, kto ma prawo między nami, pomóż mu swymi rękami. Wejrzyj, panie, na krew one, która polała tę stronę. Ta woła sprawiedliwości, a już nie krew, ale kości. I ci, którzy tu polegną, płaczem swym ciebie dosięgną, prosząc, by nie żył godziny, kto tej wojnie dał przyczynę. Słysząc te królewskie słowa, zapłakała każda głowa. Witut takąż rzecz uczynił, kto początkiem tego winił. Potem płaczu zaniechali, Boga Rodzica śpiewali, tusząc jutro każdy sobie wesołym być o tej dobie. Potem do króla przysłano, o bliskim wojsku znać dano, a król się modlitwą bawił, nic nie czynił, aż to sprawił. Witut a Maszkowski dbali, by w ten czas lud szykowali. Król po skończeniu modlitwy na swym koniu czekał bitwy. Polski lud wziął lewą stroną, litewski prawej obroną. 90 wszystkich mieli chorągiew, które widzieli. Na czele lud co wybrańszy, a co dalej, to są tańszy. Ku bitwie lud nieprzystojny, król w obóz odesłał z wojny. A gdy poczęto trąb słuchać, już każdy jął swego szukać. W tym dwa posłowie przysłani byli od króla słuchani. Mistrz pruski dał ci powiedzieć, iż mu to tak dano wiedzieć, iż ci serca nie dostawa, dlatego ci dwa miecze dawa, abyś i te miał na pomoc, wszak poznasz, co jest niemiecka moc, a rozdziel się nimi z bratem, a potykać się każ zatem, a jeśli ci pola nie dostawa, do szyku Oto ci je dawa, abyś nie miał żadnej obmowy, oto już masz plac gotowy. Wtem się ich wojsko cofnęło, nasze się dobre poczęło. Boć to był znak, aby wiedzieli, iż tam nazad biegać mieli. Król przyjął miecze z pokorą i dał im odpowiedź skorą, która za proroctwo stała, bo się im pycha znać dała. W mym wojsku acz dosyć broni, ten pozna, kogo mój zgoni, a wszakże i za te dziękuję, wygrać sobie obiecuję. Acz na przepych są posłane, ale jednak mnie są dane, bo się zwyciężonym czuję, kto komu broń ofiaruje. Zna Pan Bóg, żem ciągnął na zgodę i wami tego dowiodę, ale żeście krwie nie syci, da Pan Bóg, że w niej będziecie zmyci. Pan Bóg długo zwykł folgować, kogo chce wiecznie zepsować, aby cięższą znał odmianę, gdy nieszczęście zada ranę. O tym król swe napomniawszy, na prośby ich odjachawszy, bo Polacy zwyczaj mają, iż za pana gardła dają, rozkazał dać znak spotkania i mało było czekania, bo poszli ochotnie k sobie, tak wybrane czoła obie. Niemcom przyszło bieżać z góry i szliby wyskoczyć z skóry, a wtem z kilku dział strzelono. Nikogo nie ugodzono. Trzask, wrzask, krzyk, płacz był niemały, uszy z dala to słyszały. By się był miał las wszystek złomić, nie mógłby ich tak ogromić. Zaczęła się bitwa sroga, krew, śmierć, dusza wnet niedroga.
A mąż się do męża kwapił, czem kto mógł swego połapił. Tak iż się we krwi mieszały zbroja trupi, co spadali, miecze, tarcze, kordy, łuki, już mdłe konie, a drzew sztuki. Na godzinę nie znać było, gdzie się zwycięstwo chyliło, aż Niemcy wzięli tę radę, z prawym skrzydłem zacząć zwadę. Potem się na Litwę puścili, na pomieszane trafili. Litwa pędu wstrzymać się nie mogli, tak Pan Bóg chciał, że je zmogli. W ten czas Wrocimowskiemu, chorążemu krakowskiemu, chorągiew na dół strącona, ze krwią naszych jest wrócona. Tam po tej przygodzie skoro poczęło się naszym szczęścić sporo, bo się Niemcy pomieszali, a Polacy docierali. Chełmieńskie wojsko zostało, chorągiew 16 miało. W tym mistrz skrzyżowniki jął stronić, chcąc Polaków w sak nagonić. Król tam stał blisko w obronie, chciał bieżeć tam k tej tam stronie, tak iż go ledwie strzymali ci, którzy mu wiarę dali. A wtem jakiś rycerz zbrojny chciał skosztować z królem wojny, ale mu się nie powiodła, bo wnet zaraz wypadł z siodła. Chciał króla drzewem dojechać, a król go też nie chciał zaniechać. Oleśnicki weń zawadził, bo go mężnie z konia sadził. Hełm mu dobył, został goło, a król go ugodził w czoło. Ci, co króla pilni byli, tam go do końca dobili. Ostatnie Wojsko zostało, ale i to za swe miało, w którym był mistrz z krzyżowniki, pomylono wszystkim szyki. Owa wszyscy tył podali, co pierwej hardzie kazali, i w obozie się nie skryli, jak bydło. Polacy bili 50 000 na placu, zostało ich nie bez płaczu, a 40 pojmano, a tak jako trzody gnano. Mistrz z komtury, wszyscy zbici, miecze co przynieśli i ci. Pokora sama wygrała, bo u Boga miejsce miała. Obóz działa, wszystko wzięto, tak Niemcom pychę odjęto, a łańcuchy co zgotowali, tymi ich nasi wiązali. Po tej bitwie stał się koniec, a do Polski posłan goniec, iż król wygrał, a mistrz stracił i gardłem tego przypłacił. Tak ci Pan Bóg hardość traci, a pokorę hojnie płaci. Sprawiedliwość w bitwie może. Daj tak zawżdy wygrać, Boże.